Objazd do Jeleniej Góry. Ludzie z ulicy Kaczawskiej muszą tędy jechać do Jeleniej Góry. Droga jest jednokierunkowa jeszcze, proszę Państwa. O, G P S głupieje. Tak, pokazuje, że jakaś niedobra droga chyba jest. Chyba leśniczówka tutaj miała być, tak? Oho, ho, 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 jaka fajna droga. Uuu. Żeby ten Volkswagenik tylko nie rozchorował się na chorobę lokomocyjną. Mhm. O, jakie dziurki fajne są, normalnie. Tutaj nawet trzydzieści na godzinę ciężko jechać. O, pan co przede mną jechał, już jedzie dalej.
Za sto pięćdziesiąt metrów prosto.
No cóż, trzeba kierować dwoma rękoma niestety. I mamy objazd.
Za pięćdziesiąt metrów prosto.
Ha, prosto robią następny most. Ha, ha.